Hej, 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 witam się u mnie w szklarni. Jak można zauważyć, moim pomidorom już, o proszę bardzo, zbrakło wysokości. Ale nie o tym. Ogólnie taki przegląd, pomidorki już się zaczynają tutaj rumienić, także zaraz wszystko pokażę. O, ten, widzicie, jaki wysoki. Jak mówię, zbrakło wysokości. O, tutaj kole trzecie grono, to drugie. I tutaj może nie jest aż tak za wiele. Coś choroba grzybowa myślała się tutaj zakręcić, ale opryskaliśmy miedzianem i jest ok, ale powiem wam, część pomidorów na polu wygląda spoko, jak to się mówi, a część pomidorów jest tragedia. Zresztą w sumie nagram film z ogrodu, to zobaczycie. Tutaj, o, widzicie, jakie piękne pomidorki nawiązane. Przyjdziemy zaraz dalej. Tutaj papryka. I tutaj są też kolejne. Te tutaj moje te Adonis wyglądają w ten sposób. Też jest bardzo dużo nawiązane pomidorków na krzaku, widać. O, zobaczcie, mam nadzieję, że dobrze widzicie. I na górnym gronie również liście już zostały poobrywane, ale pewnie jeszcze trzeba będzie coś liści oberwać. Oczywiście wysokości tutaj jeszcze jako tako, ale tutaj widać wysokości już im zbrakło. Niektóre już tak rosną. <laughs> Zamiast do góry to się na boka tak idą. I tutaj zobaczcie, pierwsze pomidory, które się już opalają, już prawie, prawie jest pomidor czerwony. Jeszcze dzień, dwa i można będzie na kanapeczkę zerwać. Tamtego, co widać, to chyba będzie żółty, z tego co widzę. Tam dalej też żółte są pomidory. Tutaj te też Adonisy. I powiem wam, straty były, bo poleciały całkowicie ogórki szklarniowe. Musiałam wyrwać, bo usechły. Tutaj mi się coś przewróciło, trzeba będzie poprawić. Tutaj o, czerwoniutki, o, zobaczcie, zgnilizna jakaś. Tutaj też widać, mam nadzieję, dobrze.
Tam kolejne bardzo ładnie nawiązane. Może dalej przejdę, czekajcie, przez ten gąszcz mój. I o, tutaj od razu pokażę. Widzicie, tutaj były ogórki, są wyrwane. Koper jeszcze nie wyrywałam, to mi się do ogórasków przyda, bo ogórki się już zaczynają. Tutaj widać, o, papryka, kolejna papryka, tutaj coś kwitnie. Czekajcie, odwrócę się, żebyście mogli dobrze zobaczyć. O, piękne grona. Powiem wam, w tym sezonie ogrodniczym warto mieć jakiś tunel czy coś, bo na zewnątrz jest po prostu masakra. Leje non-stop i no, po prostu choroba grzybowa lubi wilgoć, mokro. I cóż ja mogę wam powiedzieć na ten temat? Idziemy dalej. Ale nie tylko u mnie, u ludzi również. I tutaj na miejscu tych ogórków, które były, powkładałam, miałam jeszcze sadzonki takich zwykłych ogórków, żeby po prostu nie było pustego miejsca. Myślę, że w szklarni one sobie poradzą. No dobra, odwracamy się na drugą stronę. I tak, tutaj też widać już się czerwieni. Ładne pomidorki. Tam już widzicie tego następny czerwony pomidor i też widać zgnilizna wierzchołkowa się go i ma. Tutaj jest też ten, na tym malutki ma już też prawie czerwoniutki pomidorek. Tutaj też będzie bardzo ładny czerwony pomidor, duży chyba, bo wolę serce. Cofnę się. Tutaj chyba nie są żółte, widzę. Rumienią się na czerwono. Też widzicie trzy ładne pomidorasy. Muszę szybko wam nagrać, bo mi tu gorąco. O, tutaj kolejne grona. Idziemy dalej. Papryki. Część mi coś popodgryzało, ale jak na moje standardy myślę, że będzie. Tutaj widać kolejnego, opala się pomidora. Tutaj grona pomidorków. Odwrócę się, tu też dwa piękne pomidory. Jeszcze zielone. I oczywiście, o tutaj mam nadzieję, że zobaczycie. Myślę, że to już nawet może dzisiaj będą do zerwania. Te Tak więc, moi drodzy, widzicie, pomidorki się prezentują bardzo ładnie. Tak więc jest radość. Tutaj zobaczcie, jakie te są wielkie. Normalnie. Może nie ma za dużo, to chyba bawole serce. Takie czubate. Też będą fajne dwa ładne pomidorasy. O. Te pewnie dzisiaj, jak mówiłam, dzieciakom zerwę wieczorem. Te tutaj obok też piękne dwa pomidory. Może nie za wiele po prostu na krzaku, ale wystarczająco, jak, że tak powiem, taka amatorska uprawa domowa. Jak mówiłam wcześniej, o jeszcze popatrzcie na te czerwone tam, jeszcze po tamtej stronie. W tym roku kto ma tunel, to jest uratowany, a na gruncie jest po prostu masakra. Poobrywałam te liście z grzyba i po prostu jest tragedia. Pryskane były. Tutaj też widać, że coś kurde się działo, jest na łodydze, ale po pryskaniu pomogło. Także pomidorki odżyły, ogórki widzieliście, padły całkowicie. Na ogrodzie już mi się ogóraski zaczynają. Myślę, że będę miała chwilę, to nagram z ogrodu po prostu i wrzucę Wam. A dzisiaj tak króciutko ze szklarni. Takim akcentem dzisiaj czerwonych już u mnie pomidorków. Ja się, kochani, z Wami żegnam. Pa. I zapraszam do oglądania moich kolejnych filmów z serii Ogrodnictwo i nie tylko. Pa.